Cześć, ja nazywam się Patryk Łopatko, a ty oglądasz kolejny odcinek Życia Maturzysty. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o czymś, co wydarzyło się w zeszły piątek, a mianowicie moja pierwsza i moja ostatnia studniówka, która tak naprawdę nie była studniówką, bo dzisiaj mamy poniedziałek i do matury mamy 89 dni. Tak, 89 dni do matury. Więc drodzy maturzyści, najwyższy czas, żeby wziąć się wreszcie do pracy, nauczyć się na to, zrobić to raz, konkretnie, porządnie, tak żeby nie musieć zdawać tego drugi raz za rok, bo nasz wynik nie będzie zadowalający w tym roku. To bez sensu. Po co tracić cały rok? Lepiej zrobić to raz i porządnie. Więc przejdźmy, olejmy już to gadanie o tym, że trzeba się uczyć. Przejdźmy do tematu odcinka, mianowicie studniówka. Na studniówkę wybraliśmy się ze znajomymi limuzyną. Tak, taki biały, długi samochód amerykański, jakby ktoś nie wiedział. Po części oficjalnej, która trwała długo, bo tak naprawdę impreza zaczęła się o godzinie 22:30. Studniówka zaczęła się o godzinie 19:00, gdzie musieliśmy być wcześniej, o 18:00, żeby zrobić jakieś tam próby tego poloneza, który i tak nie wyszedł perfekcyjnie. Rozpoczęcie oficjalne, gadka dyrektora. Na szczęście mogliśmy siedzieć, bo jakbyśmy musieli stać podczas tych wszystkich prób, prób nie, ale podczas tych wszystkich polonezów, no to ciężko by było. Dobra, pomińmy te wszystkie polonezy, przejdźmy do sedna, mianowicie sama studniówka. Powiem o jedzeniu, które było na początku. Dostaliśmy mięcho, które było, no, powiem tak, były dewolaje. I na drugi dzień, w sobotę, moja mama również zrobiła dewolaje. To jej dewolaje można porównać do Mount Everestu, a tamte dewolaje, które były tam i w ogóle mięso, które było w piątek, można porównać do rowu mariańskiego. Tyle, nie będę tego komentował. Na szczęście pozostałe posiłki, które nam podano, jakoś podniosły i uratowały cały ten catering. Fajny bajer, bo była fontanna z czekoladą. Koło fontanny były postawiane różne rureczki, różne wafelki, różne owoce, obrane mandarynki, winogrona, czerwona, czerwone, białe, ananas. Brakowało bananów i truskawek, czyli takie dwa główne owoce, o których się myśli, myśląc o fondue. Na szczęście banany leżały na stole, więc można było sobie takiego banana wziąć, obrać, nabić na wykałaczkę i zanurzyć. Wkładam tego banana pod tą fontannę czekolady i czuję, że się ugina. O nie, za chwilę się złamie. Nie, na szczęście się nic nie złamało i zjadłem to. Impreza trwała do godziny 4. Ja bawiłem się bardzo dobrze z moją dziewczyną, ale mam już z jednej strony było bardzo fajnie, ale z drugiej strony mam dosyć takich imprez, bo myślę, że przez te wszystkie osiemnastki, których było sporo, jak już mówiłem, każda impreza jest taka sama tak naprawdę, przynajmniej taka impreza. Bo albo się tańczy, albo się nie tańczy. Jak się nie tańczy, to się siedzi przy stole jak taka ciapa trochę. Chyba że masz z kim siedzieć, no to tak już jesteś trochę mniejszą ciapą.
Ale też jak siedzisz przy tym stole, to muzyka gra tak głośno, że nie słychać nic i nie można sobie porozmawiać nawet tak w spokoju. Tylko przychodzisz do stołu, siadasz, odpoczywasz, napijesz się, a za chwilę znowu musisz iść potańczyć, bo co tutaj robić, tak? Zdecydowanie wolę jakieś takie imprezy ze znajomymi, gdzie sobie po prostu wyjdziemy do kogoś, czy tam nawet w plener, gdzieś sobie usiądziemy, wypijemy piwko. Oczywiście to nie jest impreza, ale wolę tak spędzać czas, niż chodzić na jakieś imprezy tego typu właśnie, studniówka, osiemnastka. To tyle o tej studniówce. Do zobaczenia w następnym odcinku. Po prostu cześć. I jeszcze zapraszam na moją stronę facebookową, która powstała dosyć niedawno. facebook.com/życie bez ży maturzysty, bez spacji, małe litery. Link jest w opisie. Do zobaczenia. Po prostu cześć.